Witam wszystkich, 17 dzień lutego, piątek. Witam na porannej aktualizacji rynku Bitcoina. Przypominam, że żadne informacje zawarte w tym nagraniu nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. Zapraszam wszystkich chętnych do odwiedzenia naszej grupy, skorzystania z tego, co oferujemy. Tutaj jest kontakt bezpośredni do mnie, na Telegramie, na mailu. Przez pierwsze 2 tygodnie mamy darmowy dostęp do grupy, do pełnego zakresu, do sygnałów, do wskaźników, do analiz, do szkoleń. Wszystkie te rzeczy są przez pierwsze 2 tygodnie darmowe. Jeżeli Wam się to spodoba, uznacie je za użyteczne, zostajecie z nami. Wszystkie informacje, które są potrzebne, prześlę po kontakcie tutaj na te dwa kontakty. Także zapraszam wszystkich. Przechodzimy już do rynku Bitcoina. Zaczniemy sobie od tego, że zaliczyliśmy 25 200, tak jak było to oczekiwane zgodnie z Wyckoffem, którego prezentowałem. Kiedy on był prezentowany? On był prezentowany w listopadzie 2022 roku. Osiągnęliśmy ten target. Widzimy silną reakcję podażową. Jest to, jak to przejdziemy na interwał jednodniowy, może tutaj byśmy sobie wzięli jakiś taki czysty wykres, o tutaj. Przejdźmy sobie na interwał nawet jednotygodniowy. Tak, to tutaj mamy rozrysowane to, co myślałem, że będzie się działo. To nie jest w skali logarytmicznej. Także tutaj mamy ten szczyt z sierpnia osiągnięty zgodnie z fazą akumulacji Wyckoffa. Ja spodziewam się zejścia ceny tutaj poniżej i wybicia nowych dołków. Jak głęboko to będzie, to nie wiem. No wówczas było to zaznaczane tutaj na tym poziomie 12 500 i jeszcze niżej trochę. Także tutaj to jest interwał tygodniowy. Będziemy oczekiwać na to, co tu się zadzieje. Zobaczymy. Na ten moment to mamy realizację tego scenariusza. Tu mieliśmy tu pierwsze zejście, tu mieliśmy wybicie tego dołka.
Podbicie i teraz powolny rajd w dół, czy jeszcze podciągniemy pod 28 270, ale to trzeba obserwować. <clears throat> Do tego byłoby potrzebne rozpoczęcie tutaj nowego cyklu wzrostowego, wybicie górnej Bollingera, dwusetki kroczącej. Także tutaj jest bardzo, bardzo silny opór i nie sądzę, żeby to przy pierwszym podejściu zostało zaliczone. No chyba że będzie jakiś mega impuls, to wówczas tutaj jest to możliwe. Jeżeli nie, no to tutaj zobaczcie, jak sobie zmierzymy na tygodniówce. No to jest to przystanek, który będzie, zobaczcie, gdzie się zatrzymaliśmy. Mierząc cały ten impuls, jest dokładnie 161, tak? I jeżeli zmierzymy tutaj ten impuls sobie, to jest tygodniowy interwał, także to są bardzo silne mierzenia, które będą nam trzymały tą cenę na ten moment. Zobaczcie tutaj, jeden poziom wyżej, 25 900 mamy tutaj cały ten klaster, ja może zaznaczę go na tygodniówce. Cały ten klaster dla mnie to jest bariera podażowa. No cieniem doszliśmy, ale no tutaj te średnie kroczące są do wybicia, także myślę, że jednak troszeczkę odbijemy. W przypadku, gdybyśmy zeszli poniżej tam 20 tysięcy, co jest też możliwe na tygodniówce, no to wówczas ten scenariusz z tymi spadkami staje się całkiem realny. Jeżeli będziemy realizować Wyckoff'a, no to będzie taki powolny zjazd tutaj w tą stronę. Natomiast co bym chciał jeszcze tutaj na tygodniówce sobie zrobić, bo to jest ważne, żebyśmy mieli ten kierunek dalszy określony. Tutaj taka zdrowa korekta całego tego ruchu wzrostowego, tak? Tutaj by nam się kończyła w okolicach, momencik tutaj i zmierzmy jeszcze sobie to ostatnie podbicie, które wczoraj się zakończyło. Zobaczcie, 61, 161, 19, 219, 85 i ten poziom uważam, że jeżeli zaliczymy przy korekcie, no to jest to zdrowy poziom. Jeżeli odbijemy od tego poziomu, lecimy tutaj w te rejony. Jeżeli nie, no to tutaj już się posypie nam, raczej nasili się ta sprzedaż. Także poziom 19 200 do obserwacji. Moim zdaniem jest to poziom, który zobaczymy Przed dalszymi wzrostami, jeżeli nie jest to zakończenie. Jeżeli realizujemy Wyckoffa, no to jedziemy niżej. Jeżeli Wyckoff ta strefa zostanie wybita i świeca zamknie się nad nią, no to Wyckoffa będziemy mieli zanegowanego wtedy. I lecimy na 18 200, tutaj nawet pod 29 200, gdzie mamy gap na CME do wypełnienia, także tutaj możliwe, że tutaj widzimy z 12.06.22, tutaj mamy gap na CME do domknięcia, a drugi gap do domknięcia jest tutaj na dole, tak, pod nami, na niższym interwale, na jednodniowym będzie widoczny. Także na tygodniówce to, czego się spodziewam na ten moment, no to tutaj 19 250. No i pierwsze takie wsparcie na tygodniówce to jest 23 023. To jest takie pierwsze wsparcie, gdzie mamy 0,61 tego całego podbicia i to tutaj będziemy mieli taką tak naprawdę chwilę prawdy, czy odbijamy i podbijamy jeszcze, czy odbijamy już na dół. Jeżeli byśmy <clears throat> mieli tutaj zakończyć te spadki, no to tutaj te wzrosty, no to spodziewam się 19 200, 23, 23, 19 200. Tak to widzę na tygodniowym interwale. Przechodząc na dzienny, tutaj widzimy, odbijamy się od górnej Bollingera. Tak. I prawdopodobne jest zejście tutaj do tego poziomu na VPVR-ze. Tutaj widzimy podwyższony wolumen transakcyjny i przetestowanie to, co nam potwierdza też poziom, pierwsze wsparcie <clears throat> na tygodniowym interwale, które było wyznaczone. Środkowa Bollingera na jednodniówce i tutaj widzimy podwyższony wolumen transakcyjny. Na tym jeszcze naniesiemy sobie mierzenia FIBO, żeby potwierdzić te poziomy. Zobaczcie, tutaj 0,61 dokładnie wypada w tym miejscu. Także ja czekam na cenę tutaj w tych okolicach, tak? 22 823 z niższego interwału, 4-godzinowy tutaj. Tam były okolice 23 na tygodniówce, natomiast tutaj mamy bardziej precyzyjnie 22 861, tak? No jeszcze tutaj oznaczymy sobie to.
Zaraz zejdziemy na niższe interwały i tam będziemy też szukać jakichś potwierdzeń, które nam pokażą poziomy. Tutaj ten poziom 0,5 już widzieliśmy reakcję. No nie ma dużej tej reakcji, także że tutaj 0,61. No i później tutaj pousuwamy te wszystkie linie. Zmierzymy sobie ten ruch od cały ten impuls, który nam tutaj wyrósł i żebyśmy mieli jeszcze jakieś potwierdzenie, no tutaj następne i następny poziom, którego będę oczekiwał, to jest tutaj ten poziom z całego ruchu wzrostowego. Także tutaj ta strefa potwierdzona również przez, jeżeli wybijemy ten poziom, to przystanek tutaj i później docelowo ta strefa 19 200, 18 944. Także tak to widzę na ten moment, jeżeli by te spadki były kontynuowane. Wiadomo, że te odbicia po drodze będą się pojawiały, tak? Natomiast czy tutaj dojdziemy, no to będzie decyzja na pierwszym poziomie, tak jak mówiłem, przy 23 000, 22 800. Jeżeli wybijemy te poziomy, no to jeżeli wybijemy poziom 22 861, to otwarta droga jest tutaj w te rejony. Do 2300 nawet, 2300, 21 200 też może być tu przystanek wynikający z ZZB i tutaj mamy takie szerokie mierzenie 0,0382. Także tutaj tą strefę też zaznaczymy. To są moje przystanki w drodze na dół. Tu będę szukał zagrania na odbicie po prostu. No, pozycje krótkie mam tutaj z tego poziomu, który wyznaczyliśmy, 25 200, także na odbicia, na reakcję będę wszędzie sobie zagrywał. Jeżeli tutaj dojdziemy, no to będę realizował zysk. Tutaj stop loss jest zabezpieczony na wejściu 25 200, także każde odbicie będę starał się łapać. Jak to będę rozgrywał, będę informował na naszym prywatnym forum, do którego wszystkich zapraszam. No, jest tam dużo ciekawych analiz, ludzie wrzucają, także super, super podziękowania wszystkim za to, że tak fajnie się wspieramy. Każdy pokazuje swoje pomysły. No i zawsze ktoś znajdzie coś skutecznego. Zawsze jest jakaś osoba, która potrafi wyjaśnić to, co się może zadziać na rynku w ciekawy sposób. Także zapraszam wszystkich na nasze forum. Przejdźmy sobie na inny wykres, który sobie wczoraj robiliśmy. Tutaj pokazywałem to podbicie do 29 580 i 28 930.
<clears throat> Tutaj ta strefa, jest to strefa podażowa wynikająca z zakresu 1 do 1. Jeżeli cały ten ruch, który mamy, byłby korektą, no to tutaj do tej strefy możemy dolecieć. Pokazują to też mierzenia zewnętrzne, także że tutaj ta strefa jest do obserwacji. Szerokie mierzenia z D1, także ta strefa jest strefą prospadkową, tutaj sobie ją zostawimy. I tutaj widzimy też, że gdybyśmy mieli kontynuować ten spadek, no to pierwszy przystanek tutaj nam pokazuje 22 700 20, w zależności od kontaktu z tą linią. Ja spodziewam się, moment, tę linię usuniemy, bo one już nie działają. Ja spodziewam się tutaj jakiejś reakcji w okolicach 22 800, jakiejś reakcji odbicia, także że tutaj obserwujemy to, co będzie cena robiła. Widzimy też, że cały ten ruch tutaj od tej świecy, ta świeca, która była spadkowa, ta strefa jest strefą popytową, tak? Czyli wszystko, co jest nad tą strefą, ona była na bardzo wysokim wolumenie, to jest jednodniówka, czyli od 18 500 w górę to jest strefa popytowa. Po wybiciu tego no, rozpoczął się ten rajd w górę. Także że tutaj bym obserwował też wolumen, na jakim te transakcje, zobaczcie, wolumen skumulowany. Te ostatnie podbicia już były na malejącym wolumenie popytowym. Pojawiała się coraz większa podaż, także to wczorajsze podbicie wydaje mi się, że będzie zanegowane i zejdziemy tutaj do tych poziomów. <clears throat> Następny poziom wsparcia, który mógłby tu być, to jest tutaj ta linia zielona, okolice 22 300. No i ostatnią, którą mamy wyznaczoną, no to tutaj jest okolice 21 300. Tak to widzę na ten moment. Zobaczcie, tutaj ten wierzchołek został przetestowany, odbiliśmy od niego, jak i ten został przetestowany, także zobaczymy, czy cena jeszcze tutaj zejdzie nam do tych rejonów. Jeżeli wybijemy to 21 300, no to wówczas jak zmierzymy sobie to podbicie, to myślę, że tutaj ten rejon jest 18 694 jest do zaliczenia. Czy tak będzie? Zobaczymy.
Pierwszy poziom do obserwacji jest 22 800, dokąd cena może dojechać w tym pierwszym ruchu. Kolejny wykres Bitcoina, który mam, tak dokładnie dzisiaj sobie zrobimy tego Bitcoina, weekend się zbliża, także tych aktualizacji będzie mniej przez weekend. Tu widzimy na kręgach, które mamy wyznaczone, no świeca zarespektowała dla mnie następnym targetem, do którego byśmy dążyli w momencie zamknięcia się świecy dziennej, byłoby 25 500. Gdyby ta świeca dzienna zamknęła się tutaj, jednak mieliśmy tą zrzutkę wczoraj wieczorem. No i teraz pierwszym wsparciem dla ceny tutaj jest dla mnie okolice 23 170 z wykresu dziennego. Tutaj bym sobie to zaznaczył na zielono. I to jest pierwsze moje wsparcie, które widzę dla ceny. Kolejne wsparcie to jest tutaj, w tej niebieskiej strefie na ten moment i jest to poziom 21 633. Także tutaj, no w zależności od kontaktu z linią, tak? Jeżeli tutaj cena dojdzie jeszcze po drodze, na pewno tutaj na średniej kroczącej będzie reakcja, czyli 22 600. Jeżeli ona podejdzie jeszcze trochę do góry, to jest 22 600, 22 800, ten przedział. Tutaj dolna granica tej konsolidacji, którą mieliśmy na jednodniówce, schodząc na 4 godziny. Zobaczcie, też wszystko precyzyjnie zadziałało. Świeca 4-godzinowa nie zamknęła się nad tą strefą. Znaczy zamknęła się jedna, ale był szybki powrót, no i ta reakcja podażowa, dotarliśmy do tej średniej kroczącej 21. Także tutaj ona stanowi pierwsze wsparcie, jeżeli je wybijemy. Opór mamy na 23 800, a wsparcie mamy na poziomie 23 200. Także spodziewam się zejścia tutaj, przynajmniej dotknięcia knotem tej zielonej linii i przetestowania tej linii. Może się pojawić jakaś reakcja. Gdyby ona puściła, no to będziemy szukać następnych punktów wsparcia. No tutaj ta żółta linia to jest 21 800, 21 900, w zależności od kontaktu. I jeszcze tutaj czerwoną linię mamy, która była dla nas 23 100. Także tutaj te rejony bym obserwował. Pierwszy opór 23 863, pierwsze wsparcie 23 245. Ja spodziewam się jeszcze zejścia troszkę niżej ceny i będę obserwował, co się dzieje. Na każdym poziomie będę zagrywał pozycje przeciwne. Tak jak mówiłem, shorta mam od szczytu. Tu będę grał na odbicie, na reakcję.
Także tak widzę tą sytuację na Bitcoinie. Myślę, że zrobimy w końcu tą głębszą korektę przed dalszymi wzrostami. A jeżeli byśmy realizowali schemat Wyckoffa, no to lecimy na nowe dołki. Życzę wszystkim miłego weekendu. Do usłyszenia w poniedziałek. Cześć.